Witam Was i dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać roladę biszkoptową z kremem budyniowo-śmietankowym. Najpierw oczywiście przygotujemy sobie biszkopt, więc do jego wykonania będziemy potrzebowali mąkę pszenną. Ja użyłam mąki uniwersalnej.
Będziemy jej potrzebowali osiemdziesiąt gramów, do tego czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej.
I tutaj mam już przygotowane, wymieszane, połączone obie mąki. Do tego potrzebujemy pięć jajek, oddzielone białka od żółtek, sto gramów cukru wymieszanego z jedną łyżeczką cukru wanilinowego. I teraz ubijemy białka z cukrem i będziemy dodawać po jednym żółtku, a na końcu dosypiemy mąkę i delikatnie wymieszamy. Następnie gotowe ciasto przełożymy na formę wyłożoną papierem do pieczenia. Ja mam o wielkości trzydzieści na trzydzieści pięć centymetrów. Ugotujcie sobie też wcześniej budyń, może być z torebki, ja tak właśnie zrobiłam i dodałam do niego dwie łyżki cukru, bo to był budyń bez cukru, ale to już od Was zależy, czy kupicie z cukrem budyń, czy sobie sami dosłodzicie tak jak lubicie. Teraz jest ugotowany, zobaczcie, jest taki e, gęsty, ale nie przesadnie, więc zróbcie taki po prostu średni, żeby nie był za rzadki, ani też za mocno gęsty. Więc ja dodałam odrobinkę mniej y, mleka niż tam pisało na opakowaniu. Do środka, do rolady będę wkładała też galaretkę, więc sobie już też ją wcześniej zrobiłam, żeby stężała. Dałam sobie do takiego podłużnego pojemnika i później sobie tylko wytnę paseczek i położę na masie, na biszkopcie i zwinę. Ale oczywiście nie musicie dawać galaretki, możecie sobie tam poukładać na przykład truskawki, czy jagody, czy maliny, co wolicie. Ja akurat robię dzisiaj galaretką, więc to wszystko od Was zależy. Nawet nie musicie wcale dawać, możecie mieć po prostu biszkopt z masą zawinięty. Więc teraz e, wstawię ją też do lod-, wstawię ją do lodówki, żeby po prostu stężała i będzie już gotowa. Więc polecam Wam zrobić sobie to już wcześniej, żeby mieć przygotowane.
I tutaj mamy ciasto biszkoptowe przygotowane do pieczenia. Teraz przełożymy je na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i wstawiamy do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około piętnastu minut, ale to zależy wszystko od piekarnika. Biszkopt upieczony i teraz taki gorący biszkopt przełożymy sobie na papier do pieczenia albo po prostu na ściereczkę i będziemy zwijać jeszcze ciepły i zostawimy do wystudzenia. I tu mamy zwinięty biszkopt i teraz zostawimy go do wystudzenia, a w tym czasie przygotujemy sobie masę. Więc potrzebujemy przestudzony budyń, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziesto lub trzydziestosześcioprocentowej i czterdzieści gramów cukru. Możecie użyć troszeczkę mniej cukru, jeśli wolicie mniej słodkie. Musicie próbować smak i jak coś to dodawać, wiecie, tak po trochę. Więc najpierw ubijemy sobie śmietankę z cukrem, a później będziemy to łączyć z budyniem.
Tak więc śmietana z cukrem ubita i teraz będziemy dodawać do niej po łyżce budyniu i wszystko razem miksować. I mamy już tutaj gotową masę budyniowo-śmietankową. Bardzo Wam ją polecam, jest bardzo pyszna, możecie ją użyć także do innych ciast. I teraz włożę ją na chwileczkę do lodówki, a gdy biszkopt będzie już zimny, to włożymy ją na ciasto. Tak więc rozwijamy biszkopt. Będziemy go smarowali masą. Możecie sobie zostawić troszeczkę masy do dekoracji, ale nie musicie tego robić, bo możecie sobie polać po prostu troszeczkę czekoladą albo posypać cukrem pudrem, to już jak uważacie. Ja będę posypywała sobie cukrem pudrem, tak delikatnie. Także masę mamy wyłożoną, a teraz położymy sobie tutaj galaretkę. Tak jak mówiłam, możecie zamiast galaretki użyć truskawek na przykład, położyć tutaj na brzeg lub innych owoców, na przykład jagód albo malin. Tak więc galaretka położona i teraz będziemy zawijać znowu roladę. I ponownie zawijamy, tak jak wcześniej. Tak przygotowaną, zwiniętą roladę zawijamy z powrotem w papier i wkładamy do lodówki tak na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Później ją wyciągamy i dekorujemy, a to już w zależności od tego, jak kto lubi.
Tak więc tak wygląda gotowa rolada, przypruszona cukrem pudrem. Tak jak mówiłam, możecie sobie udekorować jak chcecie. I bardzo Wam polecam. Życzę oczywiście Wam smacznego i dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was.